Dzień dobry, dobry wieczór, Paweł, interameryka kropka com, internetowy przewodnik po Stanach Zjednoczonych. Dzisiaj w odcinku z cyklu Jak działa Ameryka chciałbym Wam przybliżyć konstrukcję takiej oto kalifornijskiej budki ratownika. Jeżeli chcecie być bardzo oryginalni i postawić sobie taką budkę na działce, mam nadzieję, że ten odcinek pomoże Wam w zrealizowaniu tego marzenia. A więc zaczynamy. Szczegóły konstrukcyjne budki ratowniczej. Plaża Zuma Beach, Kalifornia. Jak widzicie, podstawowym elementem waszego przyszłego wymarzonego domku na działce będzie rampa. Ta rampa jest osadzona na specjalnego rodzaju stalowym trzpieniu, który umożliwia poruszanie się jej w dół i w górę. I w tym momencie możemy dokładnie regulować kąt nachylenia takiej rampy. Jeżeli na waszej działce znajduje się woda, jak zauważycie, a budka podniesiona jest na wysokość około metra czterdziestu, więc na pewno nie grozi Wam zalanie i wasze wszystkie sprzęty działkowe oraz sprzęt elektroniczny, które tam trzymacie, nie ulegną uszkodzeniu. Do konstrukcji waszego przyszłego domku działkowego możecie użyć zwykłych desek kupionych w Polsce. Nie musicie sprowadzać ich z Kalifornii. Jedynym warunkiem, który niezbędny jest do tego, aby wasz przyszły domek działkowy zachował oryginalną funkcję, jest pomalowanie go na taki oto kolor. Podłoga. Podłoga wykonana jest z desek, ale nie są to deski drewniane, są to deski plastikowe. Jedynym elementem konstrukcji drewnianej jest barierka oraz, tak jak wspomniałem, rampa. Drugim ważnym elementem są specjalne zasłony, które chronią szyby przed niekorzystnymi warunkami atmosferycznymi. A proszę zobaczyć, wszystko jest oparte na zasuwach. Mamy tutaj trzy zasuwy z każdej strony. U góry mamy mocowanie na kłódkę. Jeżeli wyjeżdżacie z działki, możecie zamknąć sobie cały wasz dobytek i mieć pewność, że nikt tutaj się na pewno do środka nie dostanie. Kolejnym elementem konstrukcyjnym jest więźba dachowa. Jest to bardzo prosta konstrukcja więźby dachowej. Przypuszczam, że kąt nachylenia dachu nie ma zupełnie tutaj żadnego znaczenia. Proszę zauważyć, że znajdują się tutaj Łańcuchy. Te łańcuchy służą do tego, aby amerykańscy ratownicy powiesili sobie tutaj swoje koła ratunkowe oraz inne gadżety. Jeżeli chcecie być bardzo oryginalni i jeżeli chcecie, aby wasza konstrukcja przypominała dokładnie konstrukcję budki ratowniczej z plaży w Malibu, musicie zamontować takie łańcuchy. Każdy z łańcuchów ma około trzydzieści centymetrów długości. Kolejny ważny element to drzwi. Jak widzicie, drzwi są zamknięte na kłódkę. Proszę dokładnie zobaczyć konstrukcję zamka. Bardzo prosta. Kłódka jest ukryta, tak aby nikt niepowołany nie mógł tutaj włożyć urządzenia metalowego zwanego łomem i ją wyważyć. Bardzo ciężko jest to zrobić. E, znajduje się tutaj również okienko, które jest zabite dechą. Dlaczego jest zabite dechą? Tego nie wie nikt. A proszę zobaczyć. Tutaj nie ma klamek. A myślę, że standardowe polskie drzwi o rozmiarze osiemdziesiąt centymetrów doskonale będą się sprawdzać. Tylko pamiętajcie, ważne jest, aby wymalować je na taki oto dokładnie kolor. Kolejnym elementem jest napis. Napis, pamiętajcie, musi być w dwóch językach, angielskim oraz hiszpańskim. E, musicie również podać numer telefonu, pod który należy zadzwonić, jeżeli ktokolwiek będzie chciał dostać się do waszego domku działkowego. Pamiętajcie, nie wolno umieszczać na budkach napisów w języku polskim. Będzie to niezgodne z oryginałem. A teraz podam przybliżone wymiary waszego przyszłego domku działkowego. Długość. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery metry. Długość cztery metry. Szerokość. Raz, dwa, trzy, trzy i pół, trzy i pół, trzy i pół. Wysokość jakieś, myślę. Pamiętajcie, aby rampę nachylić tak, żebyście mogli bardzo szybko wbiegać oraz zbiegać z tej budki strażniczej. Uwaga, symulacja.
Kolejnym elementem są płozy. Płozy drewniane muszą być bardzo szerokie. Szerokość takiej płozy wynosi około, ja mam numer czterdzieści dwa, to nie wiem, około czterdziestu dwóch centymetrów. Przyjmijmy. Um, płozy służą do tego, aby budka ratownicza nie zapadała się w piasku. Jeżeli macie na działce piasek, będziecie naprawdę bardzo oryginalni i przypuszczam, że dokładność waszej konstrukcji, dokładność odzwierciedlenia takiego waszego domku działkowego będzie wynosiła ponad dziewięćdziesiąt pięć procent. Nie zapomnijcie jeszcze o doprowadzeniu prądu do waszego przyszłego domku działkowego. Musi to być oczywiście wszystko wykonane z drewna. To nie jest maszt metalowy ani stalowy. Wysokość około pięciu metrów. Tutaj również znajduje się sznurek. Sznurek służy do wciągania flagi. Posiadanie flagi w domku działkowym jest nieobowiązkowe. I teraz tył waszego przyszłego domku działkowego. Proszę zauważyć, że z tyłu znajduje się odsuwane okienko na lewo i na prawo. Możecie oczywiście również przyczepić sobie znak zakaz palenia. I myślę, że to wszystko. Mam nadzieję, że ta krótka instrukcja posłuży Wam bardzo dobrze do Waszego przyszłego projektu. Pamiętajcie, jeżeli chcecie być bardzo oryginalni, tylko i wyłącznie domek działkowy w kształcie budki ratowniczej z Kalifornii dostarczy Wam bardzo wielu wrażeń. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że projekt Waszego przyszłego domku działkowego wypali. Proszę o przesłanie zdjęć, a ja wracam na parking, dlatego że już minął czas na moim parkometrze. Do zobaczenia gdzieś na szakach, do zobaczenia gdzieś na plażach w Kalifornii.